Zajechaliśmy sobie zjeść śniadanko po ciężkiej nocy. Cześć kochani, witam Was serdecznie. Może trochę <laughs> jestem nieogarnięta, ale trochę bardzo, ale jechaliśmy całą noc.
Trochę bardzo.
E, zatrzymaliśmy się e, tutaj po trasie na leciutkie śniadanko. To co prawda już resztki <laughs> croissantów z nutellą, kawę, małemu świeżo wyciśnięty sok. Mały tutaj kącik zabaw, od razu przybiegł. Bawi się. No nic, kończymy chyba skarbie śniadanko i lecimy dalej, tak? Bo szkoda czasu, za dwie godziny będziemy na miejscu.
No.
Dobra, to w drogę. Po posiłku nadal ruszyliśmy w trasę. Nie wiem, gdzie jesteśmy, chyba że... Skarbie, masz pojęcie, gdzie jesteśmy, czy nie?
We Francji.
<laughs> No ja wiem, ale bliżej.
Bliżej? Bliżej to mamy jeszcze dwieście sześćdziesiąt kilometrów do hotelu.
Tak, do celu, do hotelu mamy dwie godziny i trzydzieści pięć minut. Pojedliśmy croissanty z avec chocolat, <laughs> latte macchiato. E, małemu soczek wycisnęliśmy świeży tam z pomarańczy. No i jedziemy dalej. W sumie to droga niezła chyba, nie? Bo ja część przespałam, to znaczy większą część, ale ty miałeś jakieś trudności?
Nie. Z tobą, że spałaś.
<laughs> O, nie chrapałam, nie oszukuj.
I chrapałaś. <laughs> Chrapałaś. Radio mówiła, że nie za, za ten, zagłuszałaś.
Oż ty, nieprawda, nie słuchajcie go.
Taka prawda, prawda taka jest.
Nie słuchajcie go, łże, jak zwykle. Dobra, dalej ruszamy w drogę.
Zbliżamy się do hotelu. Trzy minuty.
Półtora kilometra jeszcze.
Półtora kilometra. Bardzo jesteśmy ciekawi, co to za hotel.
<laughs> Może jakaś speluna.
Może jakaś speluna, nie no, wyglądało dobrze, słuchaj. Kurde, jakieś wąwozy się czuję, jedziemy do tego hotelu, jedziemy i dojechać nie mo-.
Jest jaki tu wjazd jest. To?
No, Boże, może to jakaś pułapka.
O to tu kurwa chodzi.
<laughs> O nie. Ciekawe, aż to jest, coraz bardziej mnie intryguje, jak ten hotel będzie wyglądał.
Do browara pić.
O, no i już wszystko wiadomo, zobaczcie, wjeżdżamy pod hotel, jaki piękny widok. Morze.
Może tak, a może nie.
A może nie?
<laughs>
Ech. Jedziemy dalej, jednak to nie był jeszcze wjazd do hotelu.
Ale to był chyba tutaj, jest tutaj gdzieś. To jest chyba tutaj hotel.
Bo strasznie tajemnicą to wszystko owiane. Chyba tu. Coś mi się właśnie wydaje. O, szlaban. No jedź.
No okej, ale...
No nie wiem. No cześć kochani, jesteśmy na miejscu. Już w docelowej miejscowości. Dojechaliśmy, ale musieliśmy przyjechać, znaleźć szybko coś do jedzenia, czyli McDonalda, bo poszliśmy do recepcji i się okazało, to znaczy my wiedzieliśmy o tym wcześniej, że pokój będzie dostępny od szesnastej, że jeszcze dwie godzinki, może nawet i ze dwie i pół. Ale pani była tak miła, że powiedziała nam, że jeśli pokój będzie wcześniej gotowy, że zadzwoni do mnie na telefon, żebyśmy przyjechali. Mało tego, nie powiedziałam wam jeszcze, Że te wakacje spędzamy z Karlą i z jej chłopakiem, z Wiktorem. Tylko że oni dolecieli do nas z Polski i przylecieli samolotem wczoraj do Nicei, nocowali w Nicei i teraz z Nicei przemieszczają się pociągiem do... Gdzie? Do Cannes. A z Cannes już ich Krzysiek odbierze i przywiezie do nas tutaj do hotelu. W każdym bądź razie miejscówka wydaje się ładna, jest fajne powietrze, jest inne powietrze, w ogóle ten zapach mi się wydaje całkiem inny, albo po prostu już za dużo w aucie czasu spędziłam <laughs> i już teraz wszystko mi się inne wydaje. Ile jechaliśmy tu, kochanie, z Holandii?
Godzin?
Tak?
Tak, tutaj.
Bo może ktoś będzie ciekawy.
Moment. Moment, moment, niech się tutaj to odpali.
Czekamy, czekamy. Z Rosendala
dwanaście godzin, dwanaście godzin.
dwanaście godzin y, autem jechaliśmy z
tysiąc dwieście, tysiąc dwieście trzydzieści dwa kilometry.
tysiąc dwieście trzydzieści dwa kilometry, dwanaście godzin z Rosendala z Holandii tutaj na Lazurowe Wybrzeże do miejscowości
Mogę miejscowości? Jak to
<laughs> nie wiemy. Napiszę wam tutaj gdzieś na dole.
Sofil Hotel La Palace.
Sofil Hotel La Palace, ale to jest nazwa hotelu, a miejscowość wam tutaj gdzieś na dole napiszę. No i co, czekamy tylko na, na nich, aż dojadą.
Tam Rafał jakiś.
Boże, on rzuca tu coś. Aleks, nie można tak robić.
Nie, nie ma.
<laughs> Nieładnie.
Nie.
Nie rzuca się, daj tacie pudełeczko.
Nie, nie, nie.
Tacie daj.
Powiedz nie, nie. Daj tacie.
Tacie daj.
Dziękuję.
Chudzo. Um, Boże, niewychowane dziecko, nie wiem, kto je wychowuje.
Nie, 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 nie.
Chcesz wyjść? Skarbie, może wiesz co, weź ja go przebiorę. Mam tyle rzeczy, że ja nawet nie wiem, gdzie co ma. E, muszę mu znaleźć teraz jego walizkę. A gdzie są walizki?
No na samym końcu.
Uuu. Tam gdzieś, Boże, gdzieś jest taka jego z kaczorkiem walizka.
No to czekaj, ja mówię, no chodź.
E, tylko krótkie spodenki mu znajdę. Zmiana temperatur straszna. W Holandii miesiąc czasu padało. Tutaj wyjechaliśmy, wysiedliśmy z samochodu, jest upał.
Tak?
No, z kaczorkiem.
I to ma.
O, a, bo on chce, um, króliczka tam zobaczył.
To co tam chciałeś? Królika chcesz. To taka da. To już się mówię, masz. Ale co jeszcze?
Jeszcze spodenki mama wyciągnie, czekaj.
Nie ma lipy, nie?
Przebrałam go, bo naprawdę gorąco.
Hmm? Co teraz? A to się patrz, tam posprawdzaj, zobacz. Tutaj trzeba dobrze zajrzeć.
Sprawdzaj koła czy klocki.
Patrz, tam trzeba zajrzeć, czy są klocki całe. Dosyć klocków jest? Hmm? Starczy? Tam jak włożysz palca, patrz, tam daleko, tam można zobaczyć. Tam trzeba włożyć paluszka.
On jak tata.
Patrz, tam.
Wszystko sprawdza, koła w samochodzie.
Włóż tam paluszki i zobaczysz. Do właśnie. I są.
Genów się nie oszuka, mały mechanik.
Hmm? Dosyć klocków jest? No i elegancko.
Musieliśmy gdzieś poczekać na Karlę i na Wiktora i przyszliśmy taki, yy, znaleźliśmy mały zaułek plażowy. Pięknie tu jest. Nie wiem, czy słyszycie, czy wiatr. E, ale lepiej tu poczekać, bo jest naprawdę pięknie, niż y, siedzieć w McDonaldzie. Są i oni! Juuu! Więc e, mamy taki apartament. Tu podwójne łóżko. Tutaj kanapa jeszcze jest rozkładana. Telewizor. Tu jest sypialnia. Mhm. Też telewizor. Z dwóch, z obydwu pomieszczeń pokoi wychodzi się na taras. Tam mamy widoczek na morze. Trochę go drzewa przysłaniają, ale jednak duży. Jest bardzo duży. Tu jest lodóweczka. Tutaj sobie można zrobić kawę. Jest e, nawet mikrofala na górze. Mhm. No, szafa na ubrania. Tutaj też jest sejf. Nieźle to wygląda. Tu jakaś szafa. A, tu piec. Takie jakby mieszkanko małe zrobione. Prysznic. Łazieneczka. I tutaj się wchodzi do toalety. Hmm. Nieźle, naprawdę nieźle to jest zrobione. Takie po prostu mieszkanie. I jak się wychodzi? O tam, wchodzimy na górę po schodach. Hmm. Tak to wygląda.
Skarpetki będziesz miał mokre. Tu jest taras. O, jaki piękny. Widok na kort. I za kortem morze tam, nie wiem, czy widzicie. Bardzo blisko tu jest do plaży. On w sumie ten hotel jest prawie przy samej plaży. No i na dole można go przejść obiekt naokoło. Mhm. Ponoć mają dla mnie prezent, bo mam niedługo urodziny. Dobra, czekam. Czekam, czekam. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ktokolwiek wiedział, ktokolwiek wie. No po co zaklejasz, jak ja to za chwilę odkleję, no. Żmija. Wow. Mm, no i co, teraz mam się męczyć, żeby to odkleić.
Tak. Przecież to wkleisz.
Super.
Czekaj.
No i po co żeście zakleili? A to jest żmija. A nie, łatwo się odkleja.
To by się pognietło na...
Forte Fusion Beauty Eye. Płatki pod oczy.
Tak.
O.
Cztery sztuki oszczędnie, bo...
<laughs> Wow, dziękuję.
Bo... I serum pod oczy masz tam jeszcze.
O, to znaczy, że już starość mi wychodzi pod oczami, czy co?
Nie, po prostu zaczęłaś, zaczęłaś dbać o siebie kosmetyczki, więc stwierdziłam, że nie będę ci kupować kremu, to kupię ci coś pod oczy.
A tak, bardzo dobrze, dziękuję. Przyda się bardzo, dziękuję bardzo. Już pokazuję. Płatki pod oczy. Nie znam, ale wypróbuję i powiem. W każdym bądź razie kupili to w Douglasie, tak, Karla? I to jest, co to jest? Serum pod oczy?
Tak.
Hmm. Już, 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 już. O, takie jakby e, luksusowe. No.
O której myśli?
Co?
O której myśli?
<laughs> Ale świnie, ja słyszę, co wy tam gadacie z tyłu.
A co gadamy?
Że faktury <laughs> wysłać. Ale ładnie pachnie. Bardzo fajne. Dziękuję bardzo. Ja pod oczy naprawdę potrzebuję. Czyli najpierw płatki, a później serum.
No serum to codziennie możesz używać, a płatki to nie wiem.
Bardzo dziękuję.
Płatka już na polutami niebieską.
Super prezent.
Nie wiem, ale musisz jeść to czy nie?
Wypróbuję i wam powiem. Ale na pewno dobry, bo znając ich gust, to zawsze coś fajnego i przydatnego dostanę. Pokażę wam okolice. Zeszliśmy na dół do ba... Co <laughs> robisz, człowieku?
A
Karla znalazła ten hotel, bo już się chciałam chwalić, że to ja, ale nie. Ja po prostu poprosiłam, żeby znalazła nam jakieś wakacje. I to wszystko tego oto mojego dziecka zasługa. Ale jest ładnie. Tylko że właśnie dzisiaj nas deszcz napotkał. Daleko to jest? Trzeba iść od pokoju do tego baru?
Słuchaj. No, no, a, bo właściwie to tylko z nami nie powiem.
A tu zobaczcie, jak schodzimy do restauracji, jaki jest piękny widok. Tylko teraz oczywiście pada, ale jest pięknie tu naprawdę.
Chcesz te te dalej? Tamte słodkości?
Nie, poczekam może na kolację. Bardzo głodna jestem, ale tak, kawki bym się napiła chętnie.
A bo chcesz być cwańszy.
Na dziewiętnastą równo ta kolacja.
Od dziewiętnastej.
Od dziewiętnastej. Hmm. Dobra, tam gdzie ten bar, czy gdzieś indziej?
Niżej jeszcze.
Zobaczymy, co dobre. Ale coś pachnie. O.
Co?
Ciechocinek tu jest.
Jaki ciechocinek, co ty gadasz?
O tam za ludźmi, za ludźmi, za ludźmi na dół.
Na dół czy na... Nie, na górze jest.
Na dół, na dół.
Dobra, zobaczymy, jak tutaj karmią. <laughs> Nagrać, jak to wygląda. <clears throat>
Daj te słodkości do...
Hmm. Ojej, o Jezu, Jezu, Becia, opanuj się. Becia. Mm.
O, mamo, są frytki.
Tak? Ale po co nam frytki na kolację?
Tu masz talerz. No dla Aleksa. Tu masz talerz. Aleks.
On musi poczekać, bo ma, mamy... Pójdź go, nie, przecież nie ucieknie.
Nie tak.
Pojedliśmy. Oh, naprawdę. Full jedzenia i bardzo dobre. Idziemy leżeć. Czy idziemy gdzieś dzisiaj? Do baru. A gdzie ten bar był? Ej, skręćcie, ja tylko wezmę sobie herbatkę. Skarbie, ty nie musisz tam wchodzić.
Ja, Batka, jestem głównym przewodnikiem tego baru.
<laughs> Ty jesteś, nie idziesz, zaraz będziesz przewodnikiem dobranocki.
O to nie ma problemu, nawet winki, winki, gumisie mogą być.
Chryste.
Coś zapomniałeś, kochanie?
Nie?
No, browara zapomniałem.
Ale co?
Karol pomoże. Browarka przynieść.
<laughs> Jesteś niegrzeczny, ci dam browarka. Chodź, idziemy. Fajnie tutaj e, porobione są te rzeczy, nie?
Chodź, Karolka przyjdzie. Mama też przyjdzie, daj rączkę.